Witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku zagram kandydat dnia. Już niestety nie ma eventu z jajkami, tylko mega świnia będzie znowu niestety. Ale chociaż mam skiny. Jeszcze wczoraj trafił Brocka, Power Rangera, Buzza, Godzilli. Już nie ma, są same stardropy tu. I graj. Lou zagram na samym początku. Takim kamiennym trolem Lou. I patrzcie, jakiego ma słodkiego ptaszka na ręce. I jeszcze emotka. I... A! Dostał. Colt zginął. O! Ptakami rzucą. LP! El Primo. Nie dostał ani razu. Dobra. Dostał. A! Oho! Ła, mam mało. Mam bardzo mało. Team Godzilla. Boom. Boom! Ptakami. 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 Jesteśmy dwójka tylko. Dobra, nie miał szans. Fajny jest ult. I serduszko. Zmutowane. A! El Primo! Nie, już po pandzie. Uuu! Dobra. Gadżet. Uuu! Mało mom. Nie ma co ukrywać, mało mom. Nie. Uuu! Mogłem się uleczyć. Miał tyle czasu na uleczenie. Dobra. To teraz może zagram. A niech będzie Buzz Godzilla. Drugi najlepszy skin. O nie, to nie jest mapa na mojego Buzza. O! Żuuu! Nie, źle trafił. No właśnie. No wiedział, że tak będzie. Ult! Aj, ogłuszył tylko tabel.
No dajecie. Piperka. Dajesz. Co to za bomba? Co już się teamujecie, czy co? No nie, Piperka chyba zginie. Uciekaj. I no szkoda, że nic nie zostało po tym evencie. Bo on był mega fajny. To chyba najlepszy do mnie. Nie, najpierw kreskówkowy, a teraz ten. No. Piperka. Piperka chyba nikogo nie zabiła. I statkiem. No nie. Chodź tu. Chodź. Uciekła. Do krzaków na pewno gdzieś poszła. No właśnie, do krzaków. Bum, jedziemy z nią. Teraz gej. Aha, co ja w ogóle zrobił? A! A! Aj, nie wiem jak wykierować. I gadżet. Hyper. Boom. Boom. No, jest. No nie. Taka wielka Godzilla nie zjadła Gale'a przez gadżet. Sorry. No. Chodź tu. Gadżet! No nie. Czemu miał ten star power? No. Tylko wy. Tylko Gale został. Musimy to wygrać. I daję cię. Piperka. Proszę, nie zgiń. O, ale dostał. Ten Gale. Pięknie. O, start. Na pożegnanie eventu nie było jakiegoś legendarnego. To znaczy, już nie ma eventu. Wczoraj mnie jajko pożegnało. Mam jeszcze Motra, więc zagram Motrą Eve. Samymi postaciami ze tamtego eventu fajnego.
No, będzie ciężko. A potem nie wiem, kim zagram. Potem zagram Tikiem. I mogę się normalnie pływać po wodzie. A, jest do... Proszę. El Primo kontra Raps. Nie ma szans ten Raps. No właśnie. Normalnie się podpolił, jak na tej emotce. No. Cwani są! Ziu! No i co? I tutaj. O, muszę uciekać. Jedz go! Ła. Bum, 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 bum. Uuu! Ale bym prawie wygrał. Nie miał szans. I... No, a! Ale dostał. O!
Nie wiem, co chcę słyszeć, pragnę tylko ciebie.
Dobra. I... O! Tylko Buzz kontra El Primo i ja. Dobra, Buzz kontra Wilk, te chyba Wilk kontra Motra i oczywiście, że Motra wygrywa. To kto teraz? Kim by tu zagrać? No tak, Tikiem miał Mecha Tick Ghidorah. I oczywiście ta kolorystyka mi się najbardziej podoba, więc lecimy. Lecimy. O. Ja chyba będę zbierał na... Albo na Charlie, albo na Nitę. Godzillę. Mecha. O! Aha! Tik! No nie zabił mnie Tik! A on miał takiego, prawie takiego samego skina, tylko innej kolorystyce. No dajesz! Jest, o, Amber jak się radzi, legendarny skin, żartowo, że dobrze się radzi. Barley. Barley z Clash Royale kontra Tick Ghidorah ze Godzilli. No nie, zginął Barley. Smutny jestem.
No co oni robią? Strzelają się. Bum. No nie, mam problem. Dobra, teraz ta Tara mo z moją głową. Aha, żartował. Żartował. A! Ała, dostał. No nie, będzie problem. Mam problem. Mam problem wielki. O! Ja tylko został. No i przegrał. Sam był. Ten skin nie oddał wygranej, ale może Robomajkiem. Bo chcę do niego hyper doładowanie, ale nie umie trafić ani, bo na wszystko zbieram, ale miał ulepszać na samym początku i więc Eve będę ulepszył, bo ma 11 poziom, ale nie ma hyper doładowania ten Mike. Ip, ip, aj, jump, jump. No nie, co ja robię? Jump, jump. Aj, było tak blisko. Jump, jump. Jump, jump. Aj, prawie. Jump, jump. No nie. Boom. Aha, tak się skakał, że został sam. Boom. O, dobra. Tamten to się skokał, a teraz na serio. Teraz na serio bija się. Trzeba dać fory im. Tak, bo teraz jeszcze... O, właśnie trafił. Aj. Zginął. No, co ta Mandy zrobiła? Żartował, że dawał im fory. To teraz zagram kreskówkowym Spike'iem. O tak. Jakie on skiny? Robo, Spike, Sakura, zamaskowany ognisty i kreskówkowy. To oczywiście tym. Boom. I szybko teraz. Bo ta Nita nawet je fajno, ale to Charlie też je. I najdroższa. I na nią jest nazbieram.
Bum, bum, bum. Bum. No chodźcie tu. Bum. Bum. Chodź. Dobra, chodź. Tam jest tylko. Uważaj. Celuję w tego pokoju, jakby przyszedł. Ten Daryl, no właśnie. A to tu przyleciał. Omega Box. O, i jest. I ulta już mam. Boom. Boom. Chodź tu, Max. Chodź tu, Max. I El Primo, hyper dadowanie, boom, boom. Jeszcze boom. Nie, Spike'iem ze mną nie mają szans. I? Aj, jeszcze brakuje. To teraz może Daryla, ale Megaboxa i Omega. I piłka też mogę przetestować. Bo dawno nie grał piłką. No. To będzie ciężko. Piłka nożna idzie. Chodź tu. A! A! Z palców strzelą. Dobra. Aha. No nie. Muszę iść. Mam ulta. O, zrobiła dziura, można przejść. Ju! O! No właśnie, ale jednego zabił. Tika. Przynajmniej. Dajesz. Czak. Jedź tam do nich. Został sam. I czy wygra? Dobra, Shelly tylko zostało, dasz radę. No, może. Ona durczeka aż pojedzie, ten nasz Chuck. No, bo tak strefa zero. Łaj. O! Myślał, że zginie ten Chuck. Brawo. To nie wiem, czy opłaca się jechać. Ja na razie nie chcę zginąć. O!
No nie. To jest Shelly. Shelly! Shelly! Uuu, uciekłem. Nie widzi mnie nikt. Nikt mnie nie widzi, może jednak widzi. I to bardzo dobrze mnie widzi. I to bardzo dobrze mnie widzi. Proszę. Aj, dobra, jedną kulką mnie trafiła. Iu. A, Shelly. Ida po ta Shelly, nie odpuszcza jej. Nie odpuszcza! Dobra. Nie opłacało się. Ta wygrać... O nie. O nie. 1 na 3. O, dobra. Już jedno załatwił. Już tikał za sobą. Aj, przegraliśmy. Dobra, i schował się. Jak normalna piłka. To teraz naszego starego megaboxa. Niezapomnianego przeze mnie. I knockout. Knockout. Raps. Rapsik może być ciężki. Nawet nie wiem, gdzie on jest. La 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 la. La la la, chowaj się tu. Jestem tylko skrzynką, jestem tylko megaboxem. Jestem tylko megaboxem, który chodzi z gemem na brzuchu. No nie. Ale unikam. No, teraz to fajnie pounikał. Wszystkie strzały chyba wziął od wszystkich. Ja, dojdź tu. Nie miał jak. Sorry. No i pamiętacie mnie chociaż Megaboxa. No szkoda, że nie zrobili mu kiedyś animacji. Tylko Megaboxie zrobili. A Megabox dla mnie lepszym skinem niż ten Omega. Ma animację, ale Megabox bardziej lubię bardziej Megaboxa. Chodź tu! Chodź! Trafił mnie, nie wiem jak. Dajesz. No on miał tak mało życia. No proszę cię.
Proszę, please. Wygraj dla Megaboxa. Stare skiny nie wygrały. To znaczy ja tylko miał skina. Dobra, to teraz Omega Boxa. I... O, no, znowu ten Power Rangers. I tak, patrzcie. I rzucą gemami jakimiś klejnotami. Rzucę niebieskimi, jak ja szybko chodzę. Jeszcze szybciej niż ult. Ona użyje ulta, jak do niej się przyturlą. Uleczyć. A ona tu wchodzi. Ja też. Czemu każdy tu polecił? W sumie jako ostatni. O, nie, nie, nie. Dobrze, Piperka. Co tu jest? Picie. I teraz wjeżdżą wielki Omega Box. Aha, jakby tam są. Bum, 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 bum i bum. Aha, cubesy też się sypią. Gracze, no nieźle. Powiem. Proszę przybliż. Dobra, ale no nie, chyba nie zdobędziemy tego cubesa. Mam cubesa. Mam cubesy, mam cubesy. Kolejnego, czwartego. Chodź tu, Chuck, chodź tu. O. No nie, teraz oni mają cubesy. I to bardzo dużo i to blisko. I jeszcze blisko. Ja! No i to <laughs> bardzo dużo biją. Auciu. Jeszcze taka emotka i do Megaboxa też była emotka, ale... Omega Box. Omega Boxa mam. O! Ja bym prawie dostał. I co? Jestem sam na dwóch. I to jeszcze z Chuckiem, który ma 5 power cubesów. A on jest potężny jeszcze z soczkiem i jednak ma 6. Uff. Uuu. Uuu. Ucieczka! Ucieczka! Aj, zabiłam mnie ultem, ale dobry mecz i śmieszny. Dobra, fajna mapka, ale usunęli tryb? Tak, usunęli tryb nawet. Tryb to był średni akurat. To w dzisiejszym odcinku to już na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie.